Haha, ho, ho, ho! Z tej strony Łukasz, Athletic Development. Dziś kolejna część materiału o stabilizacji centralnej, w której dowiecie się, dlaczego to ćwiczenia stabilizacyjne, a nie brzuszki, powinny zajmować centralne miejsce w treningu mięśni naszego brzucha. Jak wspomniałem w ostatnim materiale, plank jest jednym z najlepszych ćwiczeń korygujących naszą pozycję, zapobiegając nadmiernemu przeprostowi albo zgięciu w odcinku lędźwiowym, a jak i poprawiając w znaczny sposób stabilizację centralną. Gdy mówimy o budowaniu silnego i stabilnego centrum, to właśnie tego typu ćwiczenia powinny stanowić podstawę naszego treningu, będącą fajną alternatywą dla często wykonywanych brzuszków. Czemu ćwiczenia typu sit-upy, crunche, czy też powszechnie zwane brzuszki nie stanowią dobrej podstawy do pracy nad mięśniami naszego tułowia? Są to ćwiczenia wykonywane w zgięciu kręgosłupa, które oddziałują głównie na górną część mięśni naszego korpusu. Ważniejsze jest jednak to, że wykonywanie tego rodzaju ćwiczeń może prowadzić do pogłębiania się pewnego dysfunkcyjnego wzorca w aparacie naszego ruchu. Co mam na myśli? Siedzący tryb życia, który staje się codziennością, powoduje liczne zaburzenia w naszych tkankach miękkich. Jeśli większość dnia spędzamy siedząc na krześle, to nasze ciało adaptuje się do tej pozycji. Skracaniu ulegają mięśnie zginaczy bioder przy jednoczesnym wydłużaniu się prostowników bioder. Prowadzi to w konsekwencji do utraty neutralnej pozycji miednicy na rzecz jej przodopochylenia. Nasze ciało, starając się zachować punkt ciężkości w tym samym miejscu, pogłębia kifozę w odcinku piersiowym i wypycha głowę do przodu. Wygląda znajomo? Jeśli tak, to mamy problem. Niestety dla osób z tego typu wadami postawy ćwiczenia w zgięciu takie jak brzuszki mogą wyrządzić więcej szkód niż pożytku, utrwalając i dodatkowo potęgując dysfunkcyjny wzorzec ruchowy. Również z punktu widzenia poprawy atletyzmu i wyników sportowych ćwiczenia w zgięciu kręgosłupa nie mają większego sensu. Przy jakim ćwiczeniu na siłowni lub innego rodzaju aktywności fizycznej będziesz używał takiego wzorca ruchowego? Odpowiedź jest prosta, przy żadnej, bo większość sportów ze swej natury wykonywana jest w pozycji stojącej, a więc wymaga silnego i dobrze zorganizowanego centrum. By aparat ruchu mógł pracować optymalnie, nasz kręgosłup musi zachować swoje neutralne krzywizny. Ćwiczenia stabilizacyjne zwiększają siłę i efektywność pracy mięśni naszego tułowia, nie tylko z przodu, ale również po bokach, jak i z tyłu, zapewniając lepszą ochronę kręgosłupa w każdej możliwej płaszczyźnie. Dlatego właśnie na ćwiczeniach takich jak plank oprzemy całą strategię budowy naszej stabilizacji centralnej. Natomiast ćwiczenia w zgięciu powinny stanowić co najwyżej dodatek do tej rutyny treningowej. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie musisz obejrzeć nasz wcześniejszy materiał dotyczący poprawnej techniki wykonania planka. A już za tydzień przedstawię Wam całą gamę innych ćwiczeń z elementami planka, dzięki którym będziecie w stanie uniknąć monotonii przy trenowaniu mięśni brzucha. Więc zostańcie z nami i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i lajkujcie profil na Facebooku.